Uczmy się polskiego, uczmy się polskiego, z mamą, z koleżanką, z mężem czy z kolegą. Śmiejmy się po polsku, smućmy się po polsku, bawmy się po polsku, kłóćmy się po polsku. Uczmy się polskiego, uczmy się polskiego, uczmy się polskiego, uczmy się polskiego.
Dzień dobry. Ja do państwa Grzegorzewskich.
Dzień dobry, ja też jestem Grzegorzewska. Magda Grzegorzewska. Proszę wejść.
Witamy. Proszę, rozbierz się i wejdź.
Piękne kwiaty dla pięknej kobiety.
Dziękuję bardzo. Magdusiu, musisz wstawić kwiaty do wazonu, bo zwiędną. Mhm. Krzysztofa nie ma. Przyjdzie za chwilę. Zapraszam do pokoju.
Bardzo u was ładnie.
Mieszkamy tu dopiero kilka miesięcy. Mieszkanie nie jest jeszcze całkiem urządzone. Musimy kupić jeszcze kilka mebli.
Według mnie już jest bardzo ładnie.
Przepraszam za spóźnienie. Powinienem chyba wstawić butelkę do lodówki.
Powinieneś też zmienić buty.
Ach, te żony. <laughs> Ciesz się, Michał, że nie jesteś żonaty.
A wcale się nie cieszę. I myślę, że powinienem się jak najszybciej ożenić.
Najlepiej z Polką.
Mhm.
Bardzo chętnie. Polki są bardzo ładne.
Muszę przygotować kawę. Zostawiam was na chwilę samych.
Mhm.
Tylko pięć dni? Będziesz w Warszawie tylko pięć dni? To bardzo krótko.
Wiem, a tyle rzeczy powinienem zobaczyć.
Stare miasto już znasz. Musisz koniecznie zobaczyć Zamek Królewski. Powinieneś także zwiedzić Łazienki i Pałac Wilanowy.
Koniecznie. Chcę także zobaczyć Muzeum Narodowe i Muzeum Plakatu.
Mhm.
Nie wiem, czy na wszystko starczy czasu.
A koncerty? Czy są w Warszawie teraz jakieś ciekawe koncerty muzyki współczesnej? Wiesz przecież, że polska muzyka współczesna bardzo mnie interesuje.
Pamiętam.
I zobacz, co mam dla ciebie. Bilety na koncert muzyki Krzysztofa Pendereckiego.
To wspaniale. Dziękuję ci. Muszę koniecznie iść na ten koncert.
Kto to może być?
Ja otworzę, mamusiu.
Jaka grzeczna dziewczynka. Musicie być z niej dumni.
Dzieci przy gościach zawsze są wyjątkowo grzeczne.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. O, przepraszam. Macie gościa. Na pewno przeszkadzam.
Pozwól, Anno, przedstawię ci Michała. To kolega Krzysztofa, Michał Kalicki z Lwowa. A to moja siostra, Anna.
Miło mi pana poznać. Pochodzi pan z Lwowa? To podobno piękne miasto. Chciałabym je zwiedzić.
Serdecznie zapraszam.
Naprawdę? Bardzo pan miły. Doskonale pan mówi po polsku.
Moi rodzice są Polakami, jak wielu mieszkańców Lwowa.
Aniu, napijesz się kawy?
Albo szampana.
<laughs> O nie, nie chcę robić wam kłopotu, ale potrzebuję waszej pomocy.
O co chodzi?
Jutro w Filharmonii koncert muzyki Pendereckiego. Ale nie ma już biletów, a ja koniecznie muszę być na tym koncercie. Czy nie znacie kogoś, kto, kto może załatwić chociaż jeden bilet? Macie bilety?
Mamy dwa bilety. Michał ma iść na koncert z Bożeną, ale jeśli ty...
Błagam cię! Ja po prostu muszę iść na ten koncert.
Skoro musi.
Będzie mi bardzo miło iść z panem do Filharmonii.
Mnie również.
Nie chcę wam przeszkadzać. Do widzenia.
Twoja siostra jest bardzo ładna. Muszę ją bliżej poznać.
Magdusiu, musisz wstawić kwiaty do wazonu, bo zwiędną. Magdusiu, musisz wstawić kwiaty do wazonu, bo zwiędną. Musimy jeszcze kupić kilka mebli. Musimy jeszcze kupić kilka mebli.
Powinienem chyba wstawić butelkę do lodówki.
Powinienem chyba wstawić butelkę do lodówki.
Powinieneś też zmienić buty. Powinieneś też zmienić buty.
Musisz koniecznie zobaczyć Zamek Królewski. Musisz koniecznie zobaczyć Zamek Królewski.
Chcę także zobaczyć Muzeum Narodowe. Chcę także zobaczyć Muzeum Narodowe
Powinieneś także zwiedzić Łazienki i pałac w Wilanowie. Powinieneś także zwiedzić Łazienki i pałac w Wilanowie.
i Muzeum Plakatu. I Muzeum Plakatu. Muszę koniecznie iść na ten koncert. Muszę koniecznie iść na ten koncert.
A ja koniecznie muszę być na tym koncercie. A ja koniecznie muszę być na tym koncercie.
Muszę koniecznie kupić ten album. Jest bardzo piękny.
Mhm.
I co ze zwiedzaniem Zamku Królewskiego?
Muszę ci przekazać niemiłą wiadomość. Wszystkie bilety na dzisiaj są już sprzedane. Powinniśmy przyjść wcześniej.
To trochę psuje nasze plany, prawda? Jutro mamy zwiedzać Wilanów. Trudno, musimy zmienić plany.
Niestety tak. <laughs>
O! Pani Anna.
Znów się spotykamy. To chyba przeznaczenie.
Ja też tak myślę. To musi być przeznaczenie.
Zwiedzacie Stare Miasto?
I niestety musimy zmienić plany. Nie ma już w kasie biletów na Zamek Królewski.
Nie ma biletów? Przecież Michał musi koniecznie obejrzeć zamek. Ja to załatwię.
Ale jak?
Musicie chwilę poczekać, zaraz wracam.
Interesująca kobieta. Koniecznie muszę ją bliżej poznać.
Będziesz miał okazję. Przecież jutro idziecie razem na koncert. Ale powinieneś uważać.
Dlaczego?
Siostra mojej żony to niezwykła kobieta. Jest plastyczką.
Artystyczna dusza.
Mhm.
Koniecznie muszę ją bliżej poznać.
Mam! Mam dwa bilety!
Dziękuję, jesteś po prostu wspaniała.
<laughs> Tak, tak. Wspaniała.
To nic takiego.
Muszę przyznać, że potrafisz załatwiać najtrudniejsze sprawy.
Już trzecia? Od kwadransa powinnam być w galerii. Muszę już iść.
Do zobaczenia jutro.
Michał. Michał.
Tak.
Powinniśmy iść do zamku.
A tak, tak. Oczywiście.
Magdusiu, chodź tutaj, musisz mi pomóc.
Muszę, czy to naprawdę konieczne?
Tak, musisz. Mam tylko dwie ręce i nie mogę robić w domu wszystkiego.
Rozumiem. To co mam zrobić?
Musisz dokładnie umyć sałatę i pomidory. Powinnaś też obrać ogórki.
Nie lubię gotować. A czy Marek też nie powinien nam pomóc?
Powinien, ale niestety nie ma go w domu.
Oczywiście. Musi chodzić codziennie na randki z Martą.
Powinnaś go zrozumieć. Myślę, że jest zakochany.
Ja też muszę się zakochać. Będę chodzić na randki zamiast myć sałatę.
Chyba powinnaś z tym trochę poczekać, nie uważasz?
Masz rację. Koniec. Sałata jest umyta, pomidory też.
Musisz jeszcze obrać ogórki.
Kolacja gotowa. Jak podobał ci się Zamek Królewski?
Wspaniały. Uuu, kolacja też wygląda wspaniale. Mm. Szczególnie ta sałata.
To moje dzieło.
Naprawdę? Umiesz gotować? Musicie być z niej dumni.
Tak. Magda bardzo lubi pracę w kuchni.
Muszę koniecznie kupić ten album. Muszę koniecznie kupić ten album.
Muszę ci przekazać niemiłą wiadomość. Muszę ci przekazać niemiłą wiadomość. Powinniśmy przyjść wcześniej. Powinniśmy przyjść wcześniej.
Trudno. Musimy zmienić plany. Trudno. Musimy zmienić plany.
Przecież Michał musi koniecznie obejrzeć zamek. Przecież Michał musi koniecznie obejrzeć zamek. Już trzecia? Od kwadransa powinnam być w galerii. Muszę już iść. Już trzecia? Od kwadransa powinnam być w galerii. Muszę już iść.
Musisz dokładnie umyć sałatę i pomidory. Powinnaś też obrać ogórki. Musisz dokładnie umyć sałatę i pomidory. Powinnaś też obrać ogórki.
Ja też muszę się zakochać. Ja też muszę się zakochać.
Chyba powinnaś z tym trochę poczekać.
Chyba powinnaś z tym trochę poczekać.
Bardzo nam się śpieszy, musimy zdążyć na koncert.
Bardzo mi przykro. Muszę czekać, aż ruszą samochody przede mną.
A czy nie może pan jechać inną drogą?
Niestety, nic nie mogę zrobić.
Musimy iść pieszo. Jeśli będziemy iść szybko, powinniśmy zdążyć.
Powinniśmy poprosić Krzysztofa, żeby nas odwiózł.
Powinniśmy się pośpieszyć. Mamy tylko piętnaście minut do rozpoczęcia koncertu.
Nic pani nie jest?
Ze mną wszystko w porządku. Ale mój but.
Co teraz zrobimy? Takie eleganckie buty.
<laughs> Wysokie obcasy nie są już modne.
Jest pani niezwykłą kobietą, pani Anno. Chciałbym codziennie chodzić z panią na koncert.
Nie mam nic przeciwko temu.
Do filharmonii, jak sądzę.
Tak, ale szybko. Powinniśmy jeszcze zdążyć.
Powinniście poczekać w samochodzie.
Ma pan rację.
A pani ma nowe buty. Wspaniały koncert. Chciałbym przyjść do Filharmonii jeszcze nie raz. Żałuję, że wyjeżdżam już w niedzielę.
W niedzielę? Przecież to pierwszy dzień świąt wielkanocnych.
Wiem, ale niestety muszę być we Lwowie już w poniedziałek.
Część świąt spędzę więc w pociągu.
Szkoda. Ale mam doskonały pomysł. W sobotę pójdziemy razem oglądać groby.
Groby?
To wspaniały zwyczaj związany ze świętami Wielkiej Nocy. We wszystkich kościołach przygotowuje się groby Jezusa Chrystusa, a ludzie tego dnia chodzą od kościoła do kościoła i oglądają je.
To bardzo ciekawe.
Jesteśmy więc umówieni.
Oczywiście, pani Anno.
Wieczór jest taki piękny. Powinniśmy pójść na spacer.
Szkoda, że mój pobyt w Warszawie jest tak krótki.
Ja też żałuję, ale mam nadzieję, że się jeszcze kiedyś zobaczymy.
Na pewno. Do widzenia, Anno.
Do widzenia.
Zobaczymy się. Musimy się zobaczyć.
Jest już późno. Musimy złapać taksówkę. Jest już późno. Musimy złapać taksówkę. Bardzo nam się śpieszy. Musimy zdążyć na koncert. Bardzo nam się śpieszy. Musimy zdążyć na koncert.
Bardzo mi przykro. Muszę czekać, aż ruszą samochody przede mną. Bardzo mi przykro. Muszę czekać, aż ruszą samochody przede mną.
Powinniśmy się pośpieszyć.
Powinniśmy się pośpieszyć.
Powinniśmy poprosić Krzysztofa, żeby nas odwiózł. Powinniśmy poprosić Krzysztofa, żeby nas odwiózł.
Powinniśmy jeszcze zdążyć. Powinniśmy jeszcze zdążyć.
Powinniście poczekać w samochodzie. Powinniście poczekać w samochodzie.
Musimy się niestety już pożegnać. Za kwadrans mam ważne spotkanie.
Za kwadrans. Powinienem się więc pośpieszyć.
Do zobaczenia.
Muszę ci jeszcze raz podziękować. Pobyt w Warszawie był naprawdę wspaniały.
<laughs> Jeśli tak podoba ci się nasze miasto, musisz tu wrócić.
Tak. Muszę tu wrócić.
Musisz zobaczyć zamek. Musisz koniecznie zobaczyć Zamek Królewski. Powinieneś zwiedzić Łazienki. Powinieneś także zwiedzić Łazienki i pałac w Wilanowie. Czy starczy czasu? Czy na wszystko starczy czasu? Musisz zobaczyć zamek. Musisz koniecznie zobaczyć Zamek Królewski. Powinieneś zwiedzić Łazienki. Powinieneś także zwiedzić Łazienki i pałac w Wilanowie. Czy starczy czasu? Czy na wszystko starczy czasu? Tylko pięć dni? Będziesz w Warszawie tylko pięć dni? To bardzo krótko.
Wiem.
Przyjechałam do Warszawy, by załatwić różne sprawy. Czy pan może mi powiedzieć, co w Warszawie można zwiedzić?
Chętnie panią oprowadzę i pokażę, i doradzę. Może wsiądźmy do taksówki. Zaczynamy od Starówki. Bardzo lubię plac Zamkowy, bo jest taki kolorowy.
Jakie piękne te uliczki, te gołębie kamieniczki. Chętnie wzięłabym dorożkę, przejechałabym się troszkę.
To jest ogród botaniczny, jest ogromnie romantyczny. Zaraz obok są łazienki, są tam śliczne kawiarenki. Widzisz, tu jest szlak królewski, tu jest Chopin, tu Sobieski i muzeum w Wilanowie.
Trochę mi się kręci w głowie, czy możemy gdzieś posiedzieć?
Resztę jutro można zwiedzić.
Świetnie, chodźmy gdzieś na kawę, polubiłam dziś Warszawę.
Uczmy się polskiego, uczmy się polskiego, z mamą, z koleżanką, z mężem czy z kolegą. Śmiejmy się po polsku, smućmy się po polsku, bawmy się po polsku, kłóćmy się po polsku. Uczmy się polskiego, uczmy się polskiego. Uczmy się polskiego. Uczmy się polskiego.